To, co ja proponuję na szkoleniach z ajurwedy albo z dobrostanu, z well-beingu, jakkolwiek to nazwiemy, jest nauczeniem uczestników tego, żeby wzięli odpowiedzialność za swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. I oczywiście nie mówię tu o tym, żeby oni się sami leczyli, jeżeli mają trudną dolegliwość albo mają już poważną chorobę, żeby rzucili to wszystko i się zajęli sami. Nie, ja to, co proponuję, to właśnie proponuję zajęcie się sobą, czyli zrozumieniem pewnych procesów, które w nas występują, po to, żeby żyło się nam łatwiej, żeby do tego lekarza nie trzeba było naj-, najczęściej, żeby nie trzeba było często do niego chodzić i tylko już naprawdę w uzasadnionych przypadkach i żeby psycholog też nie musiał nas spotykać co tydzień czy, czy jeszcze częściej. Właśnie po to są te moje spotkania, które ja organizuję w firmach. To są spotkania zarówno całodniowe, jak i czasem spotykamy się na trzy cztery godziny, właśnie po to, żeby porozmawiać o dobrostanie.